Drużyny z Gorzowa, bo pojechali doskonały mecz i naprawdę dzisiaj spisywali się świetnie, byli doskonale przełożeni, a my oczywiście nie szukaliśmy cały mecz i niestety gdzieś tam pod koniec dopiero chłopakom się udało znaleźć odpowiednie przełożenia, ale niestety było to zbyt późno i z tego konsekwencje, tak wysoka przegrana.
Będziecie walczyć z Rzeszowem jeszcze o utrzymanie, o byt, że tak powiem.
No teraz powalczymy z Gnieznem w niedzielę.
Znaczy, tak, chodziło mi właśnie.
No i zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. No cóż, dzisiaj ten dzień nie należał do nas, nie jechaliśmy najlepiej. Gorzów był doskonały i chyba też o to chodzi. No jedni muszą przegrać, żeby drudzy mogli wygrać i tak się dzisiaj stało.
Patryk, twój występ w dzisiejszym spotkaniu również nie należał do tak bardzo udanych, że tak powiem. Jak możesz ocenić swoje poczynania tutaj na gorzowskim torze?
No, myślę, że pozostawia moja jazda jeszcze wiele do życzenia, szczególnie tutaj w Gorzowie. No, ciężko było mi się dopasować do tego toru i w dalszym ciągu nie wiedziałem, nie wiem do tej pory, co zrobić, by być szybkim i na starcie, i na trasie, bo dzisiaj brakowało mi przede wszystkim startu. Zostawałem cały czas z tyłu, koledzy odjeżdżali i to była główna przyczyna tak słabego wyniku.
Tai, you are the best in your team, but unfortunately you lose. What was the main reason for that?
Tough place to come. We knew it was going to be hard coming here. Congratulations to the Gorzów riders. They had a pretty easy meeting. But I did everything I could, and you can see by the scores that I need a bit more help from the team. Baron does the best he can with what he's got, but unfortunately it's not good enough today.
Jakieś pytania do strony wrocławskiej?
Ja jedno pytanie do pana Piotra. Panie Piotrze, w składzie, ja wiem, że to mecz mniej interesujący was w niedzielę, ale super ważny też dla was, w Bydgoszczy. Gospodarze nie podali Grega Hancocka. Czy korzystając z tego, że się dobrze znacie, będziecie namawiać go, żeby jednak wystąpił w tym spotkaniu, żeby to sportowej rywalizacji ta walka o utrzymanie się skończyła, a nie, że jeden zespół słabszy to będzie odpuszczał.
Wie pan co, ja nie decyduję o składzie Bydgoszczy, także trudno mi powiedzieć.
Ale telefon można wykonać.
To już nie do mnie należy.
Nie ma pan do niego numeru telefonu?
Do Hancocka oczywiście mam numer, ale no, chce pan sobie wyobrazić, że ja zapłacę za jego punkty, żeby pojechał, no nie rozumiem tego.
Założyłem niżej teraz, nie? Bo chciałem, kurwa, zawsze kurwiliśmy sędzia od Gorzyka, założyliśmy, ale jednak.
Tego ja nie sugeruję, ja się pytam, czy będziecie namawiać.
No nie, my mamy gdzieś tam swoją drużynę oczywiście i się interesujemy częścią naszego zespołu, natomiast co zrobi Bydgoszcz, to już jest ich decyzja.
Dobre słowo.
Jeszcze